Przejście. Przepuśćcie nas. Wrócę, obiecuję. Zróbcie przejście.
Everyone, make room.
Cofnijcie się, proszę. Musimy przejść. Jakubie. Nic mi nie jest. Idziemy? Co się dzieje? To dom Szymona.
Simon's house.
It's him.
To on, wasz rabbi.
It's your rabbi.
Stay here.
Zaczekaj tu. Cofnijcie się. Nauczycielu. Nauczycielu. Nasz rabbi ma pilną sprawę.
No, no, no.
Nie, nie.
Please, no.
Błagam, nie teraz.
Not now. One thread.
Rąbek szaty.
One thread.
Frędzel.
Just a fringe.
Wystarczy dotknąć.
One touch. One thread.
Kawałek szaty.
Just a fringe.
Wystarczy musnąć.
One touch. One thread. One thread. Just, just the edge. Only a thread.
Ej ty!
I know you!
Znam cię.
Get away from him!
Odejdź od niego.
Stop it, please.
Proszę nie, rabbi Jusifie.
This woman bleeds.
Ta kobieta krwawi.
She is unclean.
Jest nieczysta.
We removed her.
Wyrzuciliśmy ją.
Please, please. I, I promise I won't touch him.
Błagam, obiecuję, że go nie dotknę.
I, I just need to...
Muszę tylko...
Please, we can help you, but not now.
Kobieto, pomożemy ci, ale nie teraz. Wybacz. Spróbuj jutro.
No, no, please, just a moment.
Nie, błagam.
Just scarf.
Frędzel u jego szaty.
Co się stało?
Who touched me?
Kto mnie dotknął?
Everybody back.
Cofnijcie się.
I asked the question.
Zadałem pytanie.
Who touched me?
Kto mnie dotknął?
Master, the crowds are pressing in all around you like this, and you're asking who touched you?
Widzisz, że zewsząd cisną się do ciebie ludzie. A pytasz, kto mnie dotknął?
They all have.
Wszyscy. Ktoś mnie dotknął.
Someone touched me. I felt that power went out of me.
Poczułem, że wyszła ze mnie moc.
Whoever touched me,
Ktokolwiek to był,
come forward.
niech podejdzie.
Teacher,
Nauczycielu.
It was me.
To ja.
Just the fringe of your garment, only the edge, I promise.
Dotknęłam jedynie twojej szaty, przysięgam.
You're not unclean.
Nie jesteś nieczysty.
why my garment?
Dlaczego?
I'm sorry. I know I should have asked.
Przepraszam, powinnam zapytać.
But if, if you touched me, it would make you ritually unclean according to the law.
Ale gdybyś mnie dotknął, zgodnie z prawem stałbyś się nieczysty.
I, I was sick. I was sick for twelve years.
Byłam chora. Od dwunastu lat.
I bled and, and, and no one could stop it.
Krwawiłam i nikt nie mógł mi pomóc.
But, but I believed if I could just touch a piece of your garment.
Ale wierzyłam, że jeśli dotknę twojej szaty...
<laughs> And I was right.
I miałam rację.
I was right. Thank you.
Dziękuję. Kto ci o mnie powiedział?
Who told you I could heal?
Yeah. A man from the pool.
Mężczyzna z nad sadzawki.
<laughs> And he was right.
I miał rację.
The blood had ceased.
Krwawienie ustało.
My daughter.
Moja córko.
I'm no one's daughter anymore.
Nie jestem już niczyją córką.
Look up.
Spójrz na mnie.
Yes, you are.
Owszem, jesteś.
Daughter,
Córko,
it wasn't my piece of clothing that healed you.
to nie moja szata cię uzdrowiła.
But, but it was instant.
Ale ja to poczułam.
I felt it right away.
I know, but it wasn't this.
Wiem, ale to nie szata.
It was your faith.
Ocaliła cię twoja wiara.
Teacher, she was bleeding so long, we can take her.
Nauczycielu, ona obficie krwawiła. Musimy ją zabrać do...
She is clean.
Jest czysta.
You have blessed me today.
Jesteś dla mnie błogosławieństwem.
And I know,
I wiem,
my daughter, I know it has been a fight for you for so long.
moja córko, jak długo z tym walczyłaś.
You must be exhausted.
Musisz być wyczerpana.
Go now in peace.
Odejdź w pokoju.
Your faith has made you well.
Twoja wiara cię uzdrowiła.
I wish I could stay here longer, but I have business to attend to.
Chciałbym zostać dłużej, ale mam coś do zrobienia.
Someone else has faith like yours.
Ktoś jeszcze wierzy równie mocno jak ty.
But I'm so glad that we found each other.
Cieszę się, że się odnaleźliśmy.